Dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem Patryk i znów się spotykamy. Jest środa. Pewnie wielu z Was myśli, że to Ferrari dzisiaj, ale nic z tych rzeczy, bo dzisiaj firma Ariete ma dla nas produkt, który może urozmaicić Twoje śniadanie. Jeżeli jeszcze nie wiesz, co to jest, to się zaraz dowiesz. Firma Ariete ma nam do zaoferowania jogurtownicę Yogurella 85. Urządzenie do domowego wyrobu jogurtu posiada moc 20 W i zostało wyposażone w 6 szklanych pojemników o łącznej pojemności 1 litra. Czas, który jest nam potrzebny na przygotowanie jogurtu, to 12 godzin. Szklane pojemniki bez zawahania można wsadzić do zmywarki. Ariete niewątpliwie jest królem polowania. Jak mówi się w sporcie, gdy ktoś dokonuje dobrych transferów. Ja bym tak nazwał Ariete, ponieważ ta firma zalewa nasze filmy przeróżnymi urządzeniami, które w naprawdę ciekawy sposób urozmaicają przede wszystkim jakość produktów w naszej kuchni. Tym razem mamy jogurtownicę. Ariete Yogurella, tak się nazywa ten produkt, sprawi, że możecie zrobić swój własny jogurt naturalny. Jeżeli nie wiecie, jak się to robi, to też nie chcę Was martwić, wszystko jest opisane. Na stronie Ariete znajdziecie książkę kucharską, która da Wam gotowe przepisy na stworzenie przeróżnych jogurtów właśnie za pomocą tego urządzenia. Nie ma tutaj naprawdę wielkiej filozofii. Mamy tutaj 6 szklanych pojemników, do których możemy wsadzić różnego rodzaju przepisy i zrobić sobie 6 różnych jogurtów. Jak to wygląda, jak to trwa? 5 minut, tyle mniej więcej średnio trwa przygotowanie bazy do jogurtu i następnie włączamy nasze urządzenie i zostawiamy na 12 godzin, więc najlepiej, powiedzmy sobie szczerze, niedziela wieczorem wykonujemy bazę, wypełniamy słoiki i zostawiamy na 12 godzin przez noc. Rano w poniedziałek pyszne śniadanie z nowym, własnymi rękami zrobionym jogurtem. Tak to właśnie powinno wyglądać, tak to wygląda za pomocą tego urządzenia. Nie musicie się też martwić o to, w jaki sposób czyścić te pojemniki, ponieważ bez problemu możecie je wsadzić do zmywarki. Właśnie producent tak zaprojektował całe urządzenie, żeby elementy, które ulegają zniszczeniu, ulegają zabrudzeniu, można było umyć w zmywarce i tak właśnie tu jest. 6 pojemników ma łączną pojemność 1 litra. Myślę, że 1 litr jogurtu to jest naprawdę dużo i wiele więcej Wam nie będzie trzeba. Lubicie słodkie śniadania, ale chcecie dbać o kalorie, dobre kalorie. Więc właśnie taka jogurtownica by się Wam przydała. Jeżeli jesteście fanami takich produktów, to zapraszam Was do opisu tego odcinka. Tam znajdziecie link do strony, gdzie możecie zakupić właśnie tę jogurtownicę od firmy Ariete. To już by było na tyle. Jutro w czwartek o 18 się spotkamy i zobaczymy, co to Ferrari tutaj robi. Wczoraj i przedwczoraj były depilatory. Mam nadzieję, że już widzieliście, co tam w środku Brown nam przygotował. Jeżeli jeszcze nie, to zapraszam Was na te dwa filmy z poniedziałku i wtorku. A dzisiaj to by już było na tyle. Do zobaczenia. Zapomnijcie o subskrypcji, skomentowaniu, łapce do góry i widzimy się jutro.